Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie na kanale Łukasz Stelmach dwa. Czy pamiętacie tę słynną wypowiedź Brie Larson, w której zwróciła uwagę na to, jak jednorodny jest skład krytyków filmowych, którzy no, oceniają bardzo różnorodne filmy robione przez różnorodnych twórców o różnorodnym backgroundzie, a jednocześnie sami są bardzo jednorodną grupą ludzi o podobnych doświadczeniach, podobnych poglądach, podobnym pochodzeniu. I skład krytyków czy dziennikarzy zajmujących się filmami powinien być trochę bardziej zróżnicowany, żeby były tam różne punkty widzenia, różne spojrzenia na dane filmy. I wtedy internet się zesrał, bo nic z tych słów nie zrozumiał. Będąc białym mężczyzną i będąc niejako w tej najbardziej uprzywilejowanej grupie, no wiadomo, nigdy tego problemu nie widziałem z oczywistych względów, ale powiem wam, że bardzo często jest tak, że, że no są sytuacje, w których totalnie ten pogląd popieram. Bo dzisiaj chciałbym pomówić o dwóch produkcjach, odnośnie których mam oczywiście swoje zdanie jako osoby o, no wiecie, swoich własnych poglądach, swoim własnym guście i tak dalej. Chętnie się tym zdaniem podzielę, ale jednocześnie mam wrażenie, że no moje zdanie w tym wypadku w zasadzie jest najmniej istotne i najmniej interesujące. I sam jako odbiorca rozmaitych recenzji filmowych, analiz, opinii i tak dalej, mam wrażenie, że w tym przypadku dużo ciekawiej byłoby posłuchać, co na temat tych filmów mają do powiedzenia przede wszystkim kobiety, ze względu na to, że ich doświadczenia i przede wszystkim to, jak kino do tej pory traktowało tematy poświęcone kobietom, ich roli w społeczeństwie i tak dalej, dużo więcej by wnosiło do tej dyskusji niż moja opinia jako kolejnego białego faceta, który będzie oceniał albo film o kobietach, albo film robiony przez kobietę. I jednocześnie, no moja opinia odnośnie tych filmów nie jest zbyt pozytywna. Jestem cholernie ciekaw, jak do tych filmów podeszłyby właśnie osoby o nieco innych doświadczeniach, które powiedzmy bezpośrednio spotykały sytuacje, które obserwowały w tych filmach. Więc słuchajcie, jeśli są to jakieś dziewczyny, które widziały te filmy albo zamierzają je zobaczyć i mają coś na ten temat do powiedzenia, piszcie koniecznie komentarze, bardzo chętnie zobaczę, jak wam się podobały te filmy, bo mam wrażenie, że ja się jednak trochę z nimi rozmijam. I pomówmy sobie o tych filmach, z których jeden już w zasadzie schodzi z ekranów kin i raczej przeszedł bez echa, nie zrobił zbyt dużo, a drugi dopiero na ekrany kin wejdzie i mówiło się o nim trochę w kontekście Oscarów, ale wygląda na to, że no, było to troszkę przedwczesne. Dobra, zacznijmy może od tego filmu, który już z ekranów kin schodzi, czyli Black Christmas, Czarne Święta. Film, który moim zdaniem jest zupełnie dla nikogo. Autorka tego filmu mówiła, czy reżyserka mówiła, że no jest to, czy producentka? Kurczę, nie pamiętam. W każdym razie osoba <laughs> związana z filmem mówiła o tym, że jest to produkcja, która ma być przeznaczona dla trochę innej widowni niż standardowe slashery. To znaczy ma to być film, który bierze tropy z klasycznych slasherów, ale jednocześnie jest przeznaczony dla młodszej widowni i żeńskiej widowni. I pierwsza moja myśl była taka, że kurczę, bardzo fajnie. No nie musi być tak, że każdy film jest dla mnie.
Jeśli ktoś robi film przeznaczony dla trochę innej widowni, chcąc rozszerzyć niejako zasięg horroru w ogóle jako gatunku, bo powiedzmy, że młode dziewczyny nie zawsze są kojarzone z standardową widownią tego typu produkcji, no to super, niech jak najbardziej stara się trafić do nowej publiki i niejako wychować sobie nowych fanów, czy w tym wypadku także fanki, no, horrorów czy slasherów w szczególności. Problem jest taki, że najzwyczajniej w świecie założono, że jeśli film ma trafić do młodych dziewczyn przede wszystkim, no to pewnie te młode dziewczyny nie lubią krwi, ani nie lubią brutalności, ani nie lubią oglądać śmierci na ekranie, tylko że wtedy no, robimy strasznie bezjajeczny slasher, który traci w zasadzie wszystko to, co jest charakterystyczne i co przyciąga ludzi do tego gatunku. Wciąż przyciąga na dobrą sprawę. I sukces Halloween sprzed dwóch lat myślę, że bardzo dobrze to pokazuje. W związku z czym nowy Black Christmas to niesamowicie rozwodniony film grozy, gdzie o ile na początku jeszcze istnieje jakieś napięcie, to bardzo szybko się orientujemy, że wszystkie sceny morderstw mamy poza ekranem i w zasadzie ograniczają się do jakiegoś jumpscare'u i cięcia i to tyle. Potem bardzo szybko wpada to w taki maksymalny absurd i mamy wyjaśnienie całej tajemnicy, które sprawia, że kompletnie pozbawiamy tę produkcję krwi, kompletnie pozbawiamy tę produkcję sensownych antagonistów. I nie chcę wchodzić w spoilery, bo spoilerowo o Black Christmas mówiliśmy na napisach końcowych, więc odsyłam was tam, ale z jakiegoś powodu to, co wydawało mi się po trailerze strasznie fajnym konceptem, że mamy jakąś uprzywilejowaną grupę facetów w ramach jakiegoś domu studenckiego, wiecie, tych stowarzyszeń oznaczanych literami greckiego alfabetu, które na pewno znacie z amerykańskich filmów. I mamy właśnie jeden taki dom, gdzie należą takie największe dupki, wiecie, z najbogatszych rodzin, wysoko postawieni rodzice, totalna bezkarność i tak dalej. I oni wpadają w jakieś sekciarskie klimaty i zaczynają mordować dziewczyny, bo takim się klepki poprzestawiały. I myślę sobie, kurczę, to jest tak genialny materiał na slasher, z tym właśnie jeszcze motywem zemsty, gdzie najpierw to mamy, mamy tych panów, którzy robią te okropne rzeczy, a później dziewczyny się organizują i zaczynają odgrywać i pokazują tym panom, gdzie raki zimują. I myślę sobie, kurczę, to jest świetne rozwinięcie oryginalnego filmu, bardzo generalnie fajny pomysł. I to byłby, wiecie, taki feministyczny motyw potraktowany z dużym przymrużeniem oka, gdzie jednocześnie symbolicznie na pewno miałoby to wciąż bardzo fajną wymowę, gdzie dziewczyny trzymają się razem i razem wspólnie są w stanie odeprzeć tutaj tych napastników i mało tego, pokazać im, ile tak naprawdę znaczą. Tylko że w ramach tego filmu to się tak rozwadnia, że to, to kompletnie nie działa. Mało tego, film jest po prostu, no, cringe'owy, no co, co mogę tutaj dużo powiedzieć, no te, te wszystkie teksty, jakie te dziewczyny do siebie rzucają, są takie nienaturalne, takie sztuczne. Nie masz wrażenia, że to są postacie z krwi i kości. A ostatnio mieliśmy masę świetnych bohaterek w horrorach. Mieliśmy główną bohaterkę z Midsommar, która była znakomita. Mieliśmy e, główną bohaterkę w Ready or Not, mieliśmy główną bohaterkę w dwóch filmach Happy Death Day. Świetne, charyzmatyczne postacie. W tym filmie w Black Christmas nie ma ani jednej takiej bohaterki. Wszystkie te takie feministyczne hasełka, które tutaj padają, to są takie powierzchowne rzeczy rodem z teledysków Taylor Swift. Wiecie, takie wykalkulowane przez korporacje hasła, które mają rezonować z odbiorczyniami, ale, ale pewnie nie rezonują, bo wydają się sztuczne. Przynajmniej ja odniosłem takie wrażenie. I właśnie tutaj wchodzi ten element, że kurczę, jestem ciekaw, jak faktycznie, jak szersze grono dziewczyn zareaguje na ten film, jeśli go widziało, bo <laughs> podejrzewam, że, nie, że, że raczej no, większość osób je ominęła. I moim zdaniem no, z tego wynika ten problem, że ten film jest trochę dla nikogo. Bo nie sądzę, żeby publika, dla której e, producenci czy, czy reżyserka przeznaczyli ten film, byli zainteresowani taką rozwodnioną wersją. Byli zainteresowani oglądaniem filmu, który został ugrzeczniony specjalnie dla nich, a jednocześnie osoby takie jak ja, które po prostu liczyły na slasher, będą tym bardziej rozczarowane. Więc nie mam absolutnie zielonego pojęcia, dla kogo jest ten film, po co on powstał, jaki jest jego sens, jaki jest jego cel. Jest kompletnie zbędny i myślę, że już, już został zapomniany. A dopiero co miał swoją premierę. Więc tyle mam do powiedzenia o Black Christmas. No i kolejny film z troszkę większymi ambicjami pod tytułem Bombshell, w polskiej wersji Gorący Temat. Ja wiem, że ciężko przetłumaczyć Bombshell, ale <laughs> Gorący Temat to ludzie się automatycznie będzie kojarzyć z tym filmem Woody'ego Allena z Scarlett Johansson, ale okej, nieważne. W każdym razie temat jest tutaj znacznie poważniejszy. Mamy tutaj em, historię pracowniczek Fox News, które były molestowane seksualnie w pracy, traktowane jak przedmioty, poniżane, w najlepszym wypadku ignorowane. I to jest bardzo skomplikowany temat. Niestety bardzo często sprowadzany do jakiegoś takiego prostackiego, chłopskiego rozumowania, że
No, przecież sama chciała, po co się pchała do gabinetu tutaj prezesa, wiedziała, co ją czeka i tak dalej.
No, mogła nie chcieć awansu, to by nie była molestowana, haha.
I to jest moim zdaniem skrajnie krzywdzący sposób myślenia. Niestety, ale zdarzały się osoby w taki sposób wykorzystujące swoją pozycję i tak bardzo korzystające na władzy, którą posiadały, na pozycji, którą miały i na wpływie, który mogły wywierać, że no, dla wielu osób, które próbowały zaistnieć w jakikolwiek sposób, czy to w Fox News, czy w wielu innych, powiedzmy, miejscach, gdzie do podobnych sytuacji dochodziło, to była w zasadzie jedyna droga, żeby po, nie wiem, iluś tam latach poświęconych na rozwijanie swojej kariery wejść ten szczebelek wyżej. Bo w przeciwnym razie nie tylko można było zostać na tym miejscu, w którym się było, ale wręcz zostać zdegradowanym. Mówimy tutaj o sytuacji, w której twoja kariera budowana mozolnie, ciężką pracą przez ileś tam lat, nagle była tylko i wyłącznie w garści jednego człowieka, który mógł wówczas wykorzystać cię w jakikolwiek chce, bo wiedział, że no nie masz wyboru w tym momencie. Więc ten system był jaki był, pewnie w wielu miejscach wciąż istnieje. I pewnie są kobiety, które były w stanie psychicznie poradzić sobie z tym lepiej i dzięki tego typu sytuacjom zaszły naprawdę wysoko, Ale w takich wypadkach, moim zdaniem, no nigdy nie można przenosić odpowiedzialności na ofiarę. To, co chciałem podkreślić, tylko to, że no to jest skomplikowany, bardzo delikatny temat, który prosiłby się o podejście doń ze sporą dozą wrażliwości z różnych stron, z poszanowaniem tutaj ofiar. Szczególnie, że tak jak wspomniałem, na pewno nie jest to sytuacja, która miała miejsce tylko i wyłącznie w ramach działalności Fox News. Tylko że ten film no, nie podchodzi do tej sprawy z jakąś wrażliwością, z jakąś refleksją. No nie, ten film traktuje całą tę sytuację jako sensacyjny temat, wokół którego powstał naprawdę emocjonujący, trzymający w napięciu film, który no, traktuje te naprawdę okropne sytuacje jako ciekawy przypadek, <laughs> wokół którego dzieją się naprawdę ciekawe rzeczy. Miałem naprawdę spory dysonans między tym brakiem emocjonalnego ciężaru, a tym, że to jest naprawdę jednocześnie świetnie nakręcony, dynamiczny i trzymający w napięciu film. Mam wrażenie, że po prostu ktoś w wytwórni stwierdził, że kurczę, Spotlight był fajny i zdobył Oscara i miał świetne recenzje, dobrze się sprzedał. Zróbmy coś takiego. <laughs> Ale zróbmy wokół tego właśnie taki bardzo emocjonujący dramat. Z dobrymi aktorami, z taką wartką akcją, mimo że w sumie nic się konkretnego nie dzieje, ludzie chodzą i gadają, ale jednocześnie cały czas widzimy, jak to wszystko eskaluje, jak dokładane są nowe wątki, jak pojawiają się nowe postacie, jak pojawiają się nowe konflikty, nowe tarcie i tak dalej, i tak dalej. I to się naprawdę świetnie ogląda, tylko że moja refleksja jest taka, że kurczę, w sumie nie poświęcono zbyt wiele miejsca i zbyt wiele czasu esencji tego całego problemu, czyli właśnie tej no, emocjonalnej traumie, jakiej były poddane te wszystkie kobiety. To jest traktowane moim zdaniem bardzo zdawkowo. Nie wiem, czy to wynika z tego, że ten film tworzyli jednak mężczyźni i zabrakło im pewnej wrażliwości, zabrakło im czegoś, co by rezonowało z tymi bohaterkami. Być może gdyby za kamerą stanęła kobieta, to położyłaby większy nacisk mimo wszystko na, na tę emocjonalną stronę tego filmu, nie mam pojęcia. Czułem się trochę nieswojo, oglądając naprawdę wciągający film o czymś, co moim zdaniem no, jest dużo poważniejszym, bardziej skomplikowanym problemem, by stanowić tylko i wyłącznie temat, wiecie, wokół którego zawiązuje się ta cała historia. I ponownie, aktorzy są super, reżyseria jest naprawdę sprawna, dialogi są mega, także no wszystko to jest na miejscu, ale jakoś zabrakło emocji, zabrakło właśnie jakiejś refleksji, jakiejś wrażliwości. Mam wrażenie, że no zwyczajnie zbyt zdawkowo potraktowano całą tę kwestię, której de facto ten film dotyczy. I tutaj właśnie jestem bardzo ciekaw, jak do tego filmu podejdą kobiety, z których wiele na pewno spotkało się z sytuacjami, gdzie ktoś próbował wykorzystać swoją pozycję. I mam wrażenie, że przydałoby się tej historii trochę większe zaczepienie właśnie w traumie związanej z podobnymi sytuacjami. No i w związku z tym jestem ciekaw, czy tylko ja czuję ten dysonans, czy być może faktycznie coś jest tutaj nie tak, jeśli chodzi o to, jak rozłożono akcenty w tym filmie. Więc słuchajcie, w obu przypadkach bardzo proszę o komentarze, jestem bardzo ciekaw waszego zdania, szczególnie właśnie żeńskiej części mojej publiki, bo no, tak jak wspomniałem, to są moim zdaniem świetne przykłady filmów, gdzie im szersze jest grono osób, które o nich dyskutują, im w większym stopniu są to osoby właśnie o różnych doświadczeniach, różnych poglądach, różnym pochodzeniu, tym więcej jesteśmy w stanie z tych filmów wyciągnąć, bo możemy na nie spojrzeć szerszą perspektywą, korzystając właśnie z doświadczeń czy opinii osób o nieco innym podejściu do danej produkcji. I choć miło mi było oczywiście podzielić się z wami moją opinią, to też zachęcam was do dbania o to, żeby grono osób, z których czerpiecie jakieś opinie na temat popkultury, było jak najbardziej zróżnicowane, ponieważ to najlepiej zwyczajnie otwiera oczy na wiele kwestii, na które być może normalnie byśmy nie zwrócili uwagi. Także tyle ode mnie, dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, cześć!